Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. SoloOne. Odpowiadam na pytanie, czy klan B A rozpadnie się w grudniu i czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? Ja sobie pozwolę podzielić to pytanie na dwie części, tak żeby było bardziej klarownie. Czy klan B A rozpadnie się w grudniu? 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 Mhm. Nie, nie widzę czegoś takiego, wręcz odw-, jakby są bardzo dobre karty pozytywne. E, to jest na tak siódemka buław, e, to jest karta takiej perswazji, tak, przekonywania kogoś do czegoś, bądź siebie do czegoś, ewentualnie udowadniania czegoś sobie czy komuś innemu, tak, to jest taka siła perswazji. Jakby tutaj nawet jeżeli g-, gdzieś tam była taka, e, możliwość, ażeby się ten klan rozpadł, no to jednak tutaj w tej karcie będzie taka walka samego człowieka ze sobą, czy też jakby z innymi, tak nie wiadomo o co w sumie, e, walka, no ale jednak nie, gdzieś tam tutaj ta pers-, siła perswazji będzie, e, żeby klan się nie rozpadł, będzie silniejsza. E, co jest na nie? Piątka denarów, czyli tutaj nie będzie jakichś takich braków, tak, niedostatków, czy jakichś strat energetycznych, czy strat jakby osobowych, tak, czyli że ktoś odchodzi, tutaj nie powinno być, e, czegoś takiego, tak, bo piątka denarów generalnie mówi w pozycji właściwej, tak, prostej, o e, niedostatkach, o biedzie szeroko pojętej, o jakichś brakach, czy to energetycznych, czy to, e, właśnie finansowych, czy też o zniechęceniu, o niedostatku, e, i tak dalej. Natomiast, natomiast w negatywie, czy tak jak tutaj, tak, w-, jakby w zaprzeczeniu mówię o tym, że czegoś takiego nie będzie, że żadnych strat nie powinno być według kart. No i karta rada, bardzo fajna karta, to jest karta głupca i karta, dołożyłam sobie, karta szóstki denarów, tak? I te dwie karty w tej konfiguracji są bardzo pozytywne, bo mówią o tym, że już za rogiem jest szansa na nowy początek, całkiem nowy początek i tylko po tę szansę trzeba sięgnąć, tak? Bo karta głupca mówi o cykliczności, o nowych początkach, o jakby nowej wędrówce, o tym, że mamy siłę, ażeby to zacząć, że jest jakiś fajny nowy początek tuż za rogiem. E, mówi też o kreatywności, o jakichś takich narodzinach idei, tak? To jest bardzo fajna i pozytywna, optymistyczna karta o nowym początku. Teraz idziemy w nowe, tak? Z nowym komfortem i jakością. Zaś szóstka denarów mówi właśnie o szansach, które są tuż za rogiem, tylko wystarczy po nie sięgnąć. To jest też taka fajna karta dawania i brania, tak? E, bardzo pozytywna i zwłaszcza one w takiej konfiguracji są, e, jakby, no, świetnym takim według kart, e, m, powiewem takiej świeżości i nowych szans i tego jakby nowej wędrówki i wszystkiego, co tak naprawdę jest bardzo ciekawe i, e, i najlepsze. Także, mm, według kart Klan B A nie rozpadnie się w grudniu. E, zobaczymy sobie tę drugą część. Czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? Dobra. Czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton?
Czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? Czy tak się wydarzy? Czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? Mhm. Czy tak się stanie? E, no nie widzę tego. Mm, raczej nie, nie, nie widzę tego. Tutaj mam finalnie jakby jako dziesiątkę denarów, czyli, czyli no, su- kartę sukcesu, tak, kartę jakby korzyści finansowych, korzyści na każdym polu. To jest najlepsza kara-, karta w ogóle, jaka mi wychodzi w sprawach zawodowo-finansowych, tak? Em, czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? No, może po kolei. Co jest na ta karta wieży? Tutaj jakby, w, jeżeli chodzi o to pytanie, to gdzieś tam um, będzie zburzony cały światopogląd, tak? Będzie trzeba zburzyć cały, gdzieś tam wszystkie fundamenty, na których się do tej pory opierano, bo one już nie będą działać, tak? Czyli w tym pytaniu, to co Pan pyta, tak? Należy po prostu zburzyć gdzieś tam e, ideę tego, tak? Bo jakby, nie wiem, tak zdarzeniowo, tak, ideę tego, czy zacznie kopać komponenty na beton. Tutaj coś jest po prostu, e, co nie jest gdzieś tam spójne, co nie jest z-, zgodne jakby z prawdą, tak? To zburzenie kompletne struktur, tak, na których się opieraliśmy, bo one już nie działają i jakby czekamy na rodziny nowego, tak? Co jest na nie karta maga? No tutaj jakby karta maga w pozycji prostej, właściwej, tak? Mówi o tym, że mamy kompetencje, narzędzia w dłoniach, żeby osiągać sukcesy, że jesteśmy mistrzami w swojej dziedzinie, że potrafimy jakby wznieść się na wyższy poziom, że już jakiś poziom osiągnęliśmy rozwoju, ale ciągle się rozwijamy, podnosimy kwalifikacje, dokształcamy, tak? Natomiast w negatywie mówię o tym, że no jakby dana osoba, tak, ym, czy też jakiś dany podmiot po prostu, no nie ma takich, e, e, nie ma takich potrzeb, nie ma takich narzędzi, jakby e, nie odpowiada pozytywnie, tak, że to jest osoba, która potrafi, ale ona nie, nie będzie tego robić, tak, czyli czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton, no tego nie widzę, tak, bo tutaj jest karta jakby osoby, która działa, ale w negatywie, czyli ona tego nie będzie robić. No i karta rady to jest karta księżyca, czyli jakieś takie smutki, niepokoje. Tu karty radzą, że trzeba by było um, gdzieś tam jakieś takie swoje podświadomie, podświadome głównie, tak? Niepokoje, smutki, wątpliwości, takie jakieś lęki, obawy. Um, one pojawiały się, no ale nie wiadomo skąd, są jakby nieuzasadnione. Należało je, by je absolutnie powstrzymać, zahamować, tak? Tu dołożyłem jeszcze kilka kart. Tutaj mamy kartę asertywności rycerza mieczy i też takich trochę wymian e, ciętych zdań, tak? Znaczy cię, ciętych wymian zdań, tak? Takich, e, no takich drobnych sprzeczek. Tu mamy jeszcze kartę takich blokad wewnętrznych, zahamowań, tak, takich jakichś lęków. No ale finalnie mamy dziesiątkę denarów, czyli e, dziesiątka denarów to jest najlepsza karta, jaka mi wychodzi w kwestiach zawodowo-finansowych w ogóle. Także, no cóż, pod kątem, e, czy Messerschmitt zacznie kopać komponenty na beton? No cóż, Tego nie widzę, natomiast widzę po pokonaniu tych blokad jakiś duży sukces finansowy, tak? Według kart także, no tak czy inaczej sukces będzie, bo tu są duże pieniądze, rozwój, sukces, zwycięstwo, naprawdę świetna karta, zwłaszcza w sprawach zawodowo-finansowych, korzyści ogromne, jakby cały wszechświat sprzyja, także no tak to według kart będzie. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, powodzenia, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.